Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka A I Codziennie. Dziś omówię nowe modele A I od Anthropica, w tym Claude trzy pięć Sonnet i Haiku. Przyjrzę się nowemu narzędziu Dream Lab od Canvy, a na koniec porozmawiamy o wynikach badań na temat zaufania Europejczyków do A I. Anthropic ogłosiło wydanie nowych modeli A I, Claude trzy pięć Sonnet oraz Claude trzy pięć Haiku. Sonnet to ulepszona wersja swojego poprzednika, szczególnie skuteczna w zadaniach programistycznych. Poprawiono jego wyniki na benchmarkach, ogólna efektywność modelu wzrosła z trzydziestu trzech do czterdziestu dziewięciu procent. Model ten jest również dostępny jako beta w wersji desktopowej. Potrafi naśladować działania ludzi, takie jak kliknięcia i pisanie tekstu, może na przykład wypełniać formularze w otwartym oknie. Z kolei Haiku, który zostanie wydany wkrótce, dorównuje pod względem wydajności poprzedniemu, największemu modelowi Claude trzy Opus, oferując przy tym wyższą prędkość działania oraz niski koszt. Haiku jest szczególnie skuteczny w zadaniach związanych z kodowaniem i instrukcjami narzędziowymi. Przechodzimy dalej. Canva wprowadziła nową funkcję generowania obrazów opartą na technologii Leonardo A I, firmy, którą pozyskała na początku roku. Nowe narzędzie nazwane Dream Lab pozwala użytkownikom tworzyć obrazy na podstawie tekstu w piętnastu różnych stylach graficznych, takich jak trzy D render i ilustracja. Dream Lab oferuje lepszą jakość dla stylów fotograficznych oraz obrazów z wieloma obiektami. Dodatkowo użytkownicy mają większą kontrolę nad ostatecznym wynikiem dzięki funkcji przypominającej narzędzie Reference Image z Photoshopa. Canva ulepszyła również inne narzędzia A I, takie jak Magic Write, który teraz zapewnia większą precyzję i komendy autouzupełniania. Zaktualizowano także narzędzia do edycji wideo oraz wprowadzono nowe efekty animacyjne i funkcje automatycznego generowania napisów. Obecnie Canva ma dwieście milionów użytkowników miesięcznie, co oznacza wzrost o sto trzydzieści procent w porównaniu do poprzedniego roku.
I na koniec nowe badanie pokazuje, że Europejczycy mają niewielkie zaufanie do sztucznej inteligencji w kontekście wyborów, ale jednocześnie popierają jej użycie w operacjach policyjnych i wojskowych, na przykład takich, które wiążą się z rozpoznawaniem twarzy. Według raportu European Tech Insights przeprowadzonego przez I E University w Hiszpanii, aż sześćdziesiąt siedem procent Europejczyków obawia się, że hakerzy mogą wpłynąć na wyniki wyborów, a ponad trzydzieści procent uważa, że A I już miała wpływ na ich decyzje wyborcze. W Wielkiej Brytanii i Hiszpanii obawy te są szczególnie silne. Odpowiednio pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt jeden procent obywateli nie ufa A I w kontekście wyborów. Mimo tych obaw trzy na czterech ankietowanych popiera użycie A I do nadzoru. Co ciekawe, młodsze pokolenia są bardziej skłonne zaufać technologii. Co trzeci respondent poniżej trzydziestego piątego roku życia jest gotowy powierzyć A I głosowanie w ich imieniu. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu A I codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.